Moi drodzy, przed wami najlepsza modyfikacja, jaka kiedykolwiek powstała do G T A. Zapraszam do oglądania.
One, two, three.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w odcinku, na który czekałem. Czekałem na taką modyfikację, która po prostu rozwali mi mózg i oto jest odcinek G T A pięć z modami. Witam was bardzo serdecznie, Franklin, który, o, prawie wpadł pod samochód, ale wszystko jest chyba w porządku, przeżył, tak więc witam was oczywiście Franklin w serii G T A pięć z modami, tak już to powiedziałem kilka razy. Dzisiaj pewnie tytuł już wam wszystko powiedział, moi drodzy, testujemy modyfikację, która dodaje do naszej gry smoki. I to jest tak niesamowicie i nieziemsko zrobione, ponieważ przetestowałem sobie kawałek i naprawdę robi, robi ogromne wrażenie. Tak więc, moi drodzy, myślę, że nie ma co przedłużać. Aha, jest co przedłużać, sorry, jest co przedłużać. Druga edycja mojego facebookowego konkursu, w którym do wygrania jest oczywiście G T A pięć na dniach. Wow, królik prawie wpadł pod samochód. Przepraszam, przepraszam, już. No jedź. Jedź, bo chcę mówić, frajerze. Druga edycja mojego facebookowego konkursu. Wystarczy wejść i na dniach pojawi się zdjęcie konkursowe, w którym to do wygrania będzie G T A pięć. Tak więc rozdajemy G T A. Zapraszam serdecznie na fanpage'a. Więcej informacji już na dniach, tak więc polecam wam oczywiście zlajkować. Biegnę sobie razem z króliczkiem. A jeśli tutaj odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić ocenę lub nie. Jeśli wam się nie spodoba, możecie zostawić w dół. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy bez zbędnego gadania tutaj. Klikam sobie Ctrl plus N, wyświetla nam się takie oto menu, w którym to możemy kliknąć Enter. Wow! A po kliknięciu tego Entera mamy kilka opcji do wyboru. Możemy zacząć inwazję... Facebook? Możemy zacząć inwazję smoków. Możemy zostać małym smokiem, możemy zostać dużym smokiem, możemy zostać zwykłym graczem i możemy sobie zespawnować przyjaciół albo wrogów. To są opcje, które mamy tutaj do wyboru. I ja chciałbym wam, tylko sobie zmienię jeszcze szybko pogodę, pokazać, jak to jest być tym dużym, świetnym smokiem. W ogóle on tutaj ma skille i to jest naprawdę niesamowite. Extra Sunny oczywiście sobie dajemy, żeby nam tutaj się fajnie latało. I ponownie Ctrl N, Dragons, moi drodzy, i spawnujemy, zostajemy badassem, Badass Dragon. Posłuchajcie teraz na te odgłosy, które autor również pomyślał o odgłosach i dodał to wszystko. I to tak nieziemsko wygląda, raz, że wygląda, raz, że się fajnie tym steruje, to jeszcze możemy różne rzeczy robić, o których już wam powiem za moment. No zobaczcie, jak to świetnie wygląda, jaki on jest w ogóle szybki, ten, ten, ten smok. I w ogóle możemy zobaczyć również, wow, patrzcie, jak fajnie hamuje, jak nacisnę S. Możecie zobaczyć, jaką on ma niesamowitą siłę. Tąpnę sobie samochodzik i patrzcie, co się dzieje. No to jest siła właśnie smoka, smoka, dużego smoka, bo mamy jeszcze mały do wyboru, ale my na razie pobawmy się tym dużym. Moi drodzy, wow, ależ to niesamowicie wygląda. No naprawdę, modyfikacje macie w opisie, polecam serdecznie. Wow, tu jest gościu na...
Motorze, no i niestety spadł z tego motoru. Dobra, i pewnie zapytacie się, co możemy tym smokiem robić, oprócz tego, że możemy po prostu taranować ludzi i tak dalej. Możemy ziać ogniem. Słyszycie to? Słyszycie to, jak to epicko brzmi, jak to epicko wygląda? Wow, jakie spadki F P S-ów, dwadzieścia pięć F P S-ów mam. Ale no świetnie, naprawdę. Możemy ziać ogniem. Klikając sobie dwa, możemy rzucać kulą ognia. Tak jak rzuciłem w tą ciężarówkę niebieską, która zaczęła się najprawdopodobniej palić, chociaż nie. Biały, czarny samochód się zaczął palić. No pięknie, tutaj wszystkie samochody się zaczynają palić. Możemy rzu-, rzu-, rzucać, rzucać, blablabla. Właśnie kulą ognia. I zobaczmy, mamy teraz jeszcze coś takiego jak Wing Slash, czyli możemy po prostu takie zrobić tąpnięcie, jak w Skyrimie było, czy nawet nie pamiętam, w jakiej już to grze było tąpnięcie, także po prostu wiatrem i siłą uderzenia przewracamy wszystkich i wszystko. Tak więc wow, no zobaczcie, to również świetnie wygląda. O nie, policja. No i chyba nas mamy wanted, no nieźle, mamy wanted, nie wiedziałem, że może smok dostać wanted, no ale no, w każdym razie tak chyba można. Okej, ten samochód jeszcze tutaj sobie pukniemy, Jezu, ja się mogę bawić w nieskończoność, ja bym chciał, żeby ten odcinek trwał dłużej, dobra. Lądujemy w ogóle na ziemi, klikając spację i kliknąłem sobie właśnie teraz, teraz z powrotem kliknąłem, ale ja bym chciał tą spacją złapać, złapać samochód, tak. Yy, nie wiem, co się stało po respawnie, ale wow, jaki fajny samochód. Pozdrawiam busem przez świat, bo takim w sumie samochodzikiem jeździliśmy podobnym. Yy, nie wiem, co się stało, ale mogę tylko robić kupę na ludzi, nie wiem, czy to słychać. I widać. Szybki restart gry, moi drodzy, pomógł i chciałbym jeszcze jedną rzecz przetestować, która mi przedtem nie wyszła, ponieważ nie byłem nieśmiertelny. Yy, czy ja kliknę spację? A nie. Myślałem, że mogę tak podnieść samochody. Wiem, że się da podnosić samochody, ale oczywiście Kaluch nie ogarnął yy, notatnika. Wow, koło odpadło. Nie ogarnąłem po prostu, w którym klawiszem się to robi tak naprawdę. I nie wiem. O, mam! Klawiszem E, moi drodzy, klikam. Zobaczcie, klikam E i wtedy mogę, no troszkę śmiesznie to wygląda, wynieść dowolny obiekt, dowolny samochód. I mam nadzieję, że człowieka też mogę. Wow, on w ogóle na mnie nie reaguje. Nie mogę, zobaczcie, mogę człowieka, jakiegoś rolnika wynieść i po prostu sobie go na przykład wrzucić do wody. To tak się prezentuje smok duży, którym można tak naprawdę robić wszystko. Można podnosić policję, można przenosić wszystko, ziać ogniem i tak dalej. Naprawdę coś nieprawdopodobnego, zabawy na długie godziny przynajmniej. Ja bym się, serio, ja, ja czasem lubię się tak w G T A pobawić i serio będę się długo tym bawił. Ale chciałbym jeszcze oczywiście pokazać wam drugiego smoka, który jest taki mniejszy, taki słodziak. Zobaczcie, Puppy Dragon się nazywa i też jest całkiem spoczko. Bardzo świetne detale w ogóle obydwu tych smoków. Jest troszeczkę wolniejszy, ale Równie silny jak jego tatuś. Czy ja mogę nim podnosić samochody? Nie mogę nim podnosić samochodów, ale mogę ziać ogniem. Mogę na przykład spalić tego pana, który jedzie sobie tutaj na motorze bez najmniejszego problemu. Motor może się zacząć palić i facet może mieć zaraz problem. No i właśnie ma. Oba te smoki mają takie same właściwości, czyli tylko że ten jest troszkę słabszy, ten nie przepcha samochodu niestety, yy, uderzając właśnie wiatrem. Czy kula w ogóle coś zrobi? No zobaczcie, to są takie mini kule i ja myślę, że również one nikogo nie uszkodzą, chociaż... O, zobaczcie, dostała ciężarówkę? Nie, jednak myliłem się. Ciężarówkę i w ogóle te kule są mocne, tak więc z nimi może zrobić naprawdę krzywdę. Natomiast, tak jak mówię, wiatrem nie zdziała nic, ponieważ wiatr jest troszkę za mały, no jest to malutki słodziak, yy, właśnie taki malutki smoczek, tak więc no on za dużo siły nie ma. Zmieni się szybko w dużego smoka, na momencik, badass, o nie Trevor, tylko smok, no pięknie, no pięknie to wygląda, naprawdę, ten smok jest tak, ma świetne detale, w ogóle można z pierwszej osoby nim latać? Nie można, nie można zmieniać kamery w ogóle. Ciągnik, wow! Teraz mamy smokociągnik, zobaczcie, wyrzucę go sobie tutaj, ciekawe co się z nim stanie, wow, jak poleciał, no świetnie, tak więc no zabawa przednia, wybuch nam tutaj ciągnik. Dobra, i chciałbym jeszcze wam jedną rzecz pokazać, a mianowicie zespawnować sobie przyjacielskie, duże smoki, które będą mi, na przykład dwa. Na mapie możecie... Ej, Facebook, a to nie Facebook. Na mapie możecie zobaczyć takie zielone płomyki, to są właśnie moi przyjaciele, ale mogę, zobaczcie, oni sobie tutaj latają razem ze mną, tak więc możemy zrobić naprawdę watochę i może to świetnie wyglądać, ale możemy również zespawnować sobie wrogi, taki wielki smok. Jak ja to dziwnie powiedziałem. I on jest na mapie przed nami. Gdzie ten smok jest? Gdzie ten smok jest? Halo. I tutaj gdzieś w tym rejonie zrespił się właśnie nasz wróg, nasz wrogi smok, tak więc sprawdźmy, jak wygląda walka, może w ogóle, może całkiem fajnie to wygląda. Jest, leci, zobaczcie. No to teraz będzie walka smoków w powietrzu, wow. O kurde, tylko że on też mnie próbuje atakować, no nieźle. Wow, tutaj zaczyna się bitwa, oni też atakują czy nie? Czemu one nie atakują, te smoki? Wow, atakują, ale się głośno zaczęło robić, no nieźle. No nieźle, mówię wam, ta modyfikacja wygrywa wszystko. To jest najlepszy mod, jaki kiedykolwiek w ogóle był w G T A, według mnie przynajmniej. Jeśli wam się podoba, również napiszcie w komentarzu, bo jak dla mnie jest epicki. Coś mi nie idzie to kurczę bicie tych smoków. Czy jak tąpnę, może wing slashem ich zniszczę, co? Wow, no naprawdę, ale nic się nie dzieje, nie mogę tego smoka pokonać chyba. No cóż, w każdym razie, moi drodzy. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym wam pokazać. Nie, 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 nie kończymy jeszcze, nie, nie, nie. Lądujemy, lądujemy i udało nam się pięknie wylądować, moi drodzy. I teraz jeszcze mamy jedną opcję, o której mówiłem na początku odcinka, czyli po prostu Dragon Invasion. Możemy zacząć inwazję smoków. Patrzcie, co się dzieje, małe smoki w ogóle, wow, oni chcą mnie chyba bić. Ci goście chcą mnie bić, zobaczcie. A jak zionę ogniem, czy się wystraszą? Nie, dalej chcą mnie bić. Wow.
Oko mi zaczęło łzawić, inwazja nam troszkę nie wyszła, powiedzmy, że nam nie wyszła, no cóż, ale może chcecie kolejny odcinek z tej modyfikacji i porobimy coś ciekawego? Napiszcie, dajcie znać w komentarzach, moi drodzy. Ja wam serdecznie dziękuję za to, że obejrzeliście ten odcinek. Miłego weekendziku, moi drodzy, i pamiętajcie, żeby wpaść na Facebooka. Na Facebooku oczywiście konkurs już na dniach, na, na, na dniach. Oczywiście na dniach i do wygrania będzie G T A, tak więc zapraszam serdecznie, moi drodzy. Dzięki wielkie, że oglądaliście. To był Dragon Mod i mam nadzieję, że wam się podobał, tak samo jak i mi. Trzymajcie się do następnego odcinka, który będzie już w niedzielę. Papatki.